Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na film poświęcony tematyce włosów, a dokładnie moich włosów i dodatkowo opowiem Wam właśnie moje metody, które się u mnie sprawdzają, bo jestem ostatnio ze stanu moich włosów bardzo, bardzo zadowolona. Opowiem Wam, jak właśnie moje włosy pielęgnuję, ale opowiem też Wam, jak pozbyłam się problemu przede wszystkim łupieżu. Nie będzie nic odkrywczego, ale coś, co mi się rzeczywiście się sprawdziło. I opowiem Wam też, jak pozbyłam się problemu w wypadaniu włosów, bo to było u mnie po prostu jakimś horrorem. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co robię z moimi włosami, że jestem z nich zadowolona i że wyglądają tak, a nie inaczej, to zapraszam Was dalej do oglądania. Ok, pielęgnacja włosów oczywiście nie może się obyć bez szamponów i jeśli chodzi o szampony do włosów, to jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, wiecie, że ja jestem bardzo wybredna, a może nie ja, a moja skóra w głowie jest bardzo wybredna. Ja nie mogę używać każdego szamponu, bo po prostu jeżeli coś moim włosom, mojej skórze głowy nie podpasuje, ja mam momentalnie łupież i to nie, wiecie, taki delikatny, sypiący się łupież, bo to jeszcze może i bym przeżyła, chociaż z drugiej strony jakbym miała tutaj wszędzie jakieś takie białe, wiecie, taki, no po prostu łupież, to nie wyglądałoby to estetycznie, a w moim przypadku łupież objawia, objawia się po prostu płatami, takimi większymi płatami na skórze głowy, które po prostu przy zdrapaniu dopiero tworzą taki łupież, wiecie, tak, taki jak zazwyczaj ludzie mają. Ale nie, nie mowa tutaj o łupieżu, więc tak jak mówię, nie mogę byle czego używać. I szampon, który akurat y, sprawił, że pozbyłam się problemów y, właśnie z łupieżem, to był szampon, który po prostu nie wierzyłam, że cokolwiek zrobi. Y, jest to Head and Shoulders, ja wybrałam wersję Sensitive. Y, I właśnie, napakowany chemią szampon, który po prostu skład ma taki, że... Mm, no, przemilczmy może ten temat, ale właśnie, nie wzięłam go jako powiedzmy ostatnią deskę ratunku i mimo wszystko nie spodziewałam się, że taki zwykły szampon drogeryjny tam za dwa trzy euro może w ogóle mi pomóc, ale tutaj się pozytywnie zdziwiłam, bo rzeczywiście szampon e, wyleczył mnie z łupieżu, pomijając to, że miałam włosy obciążone na maksa, no po prostu na maksa, a nienawidzę takich szamponów, które są właśnie, które mają kolor, bo one zazwyczaj właśnie działają obciążająco. Ten szampon jest biały. Zobaczcie, yy, okropna jest ta butelka. Bezzapachowy z tego, co mi się wydaje, albo ma bardzo delikatny zapach, więc to jest jego plus, ale jest biały, przez to obciąża moje włosy totalnie. Moje włosy mają właśnie e, totalną tendencję do obciążania, jeżeli szampon właśnie nie jest przeźroczysty, więc tutaj miałam straszne obciążenie, ale wyleczył mi skórę głowy, właśnie wyleczył mi łupież, więc to jest ten plus, za to jestem mu bardzo wdzięczna i Wam akurat polecam. Nie wiem, jak te pozostałe wersje, ale ta Sensitive naprawdę moim zdaniem super.
Ok, odłożę sobie na bok. I, i szampon, który obecnie e, używam, który też jest szamponem przeciwłupieżowym i o dziwo w, u, łupieżu mi, wiecie, nie, wywo-, nie wywołał. Jest to szampon Garnier Fructis, właśnie przeciwłupieżowy Citrus Detox. Piękna niebieska butelka. I to jest szampon, który był, kupiłam ze względu na Was. Ja go szukałam w Niemczech, nigdzie go nie umiałam znaleźć, więc jak pojechałam na urlop do Polski, to go właśnie wyhaczyłam taką dużą butlę w Rossmannie. I właśnie za Waszym poleceniem, bo to Wy poleciłyście mi ten szampon, właśnie go kupiłam. I tak sobie go powoli używam i jest całkiem spoko. Oczyszcza dogłębnie, totalnie włosy są szorstkie, ale przez to czuję, że są mega umyte. Też pewnie chemia w składzie, no skład nie lepszy niż ten Head and Shoulders, ale ten akurat się na moich włosach sprawdza. Oczywiście nie obejdzie się bez odżywki, więc tutaj no, to jest rzecz obowiązkowa, ale jestem jak na razie zadowolona, bardzo silnie oczyszcza. Używam go codziennie, nie codziennie, ale przy każdym umyciu. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie powinnam go po prostu używać na zmianę z jakimś szamponem. Jak na razie jest ok, zobaczymy, będę y, sprawdzać, jeżeli zacznie się coś dziać nie za bardzo, to sobie go po prostu będę zmieniać z jakimś szamponem, może bardziej nawilżającym, coś takiego. W każdym razie to jeśli chodzi właśnie o mycie moich włosów y, i no, po prostu oba szampony Wam serdecznie polecam. Następnie y, po szamponach odżywki, a raczej może maski do włosów. Nienawidzę, po prostu nienawidzę, tak jak się nienawidzę balsamować, tak nienawidzę używać odżywek do włosów. Wiem, że to jest straszne. I produkty typu właśnie takie w słoiczku, typu odżywki, maski do włosów, to jest dla mnie tragedia, ja ich używam raz na jakiś czas, jak mi się zachce, wiecie, zrobić sobie coś dobrego dla moich włosów. A ogólnie nie używałam takich produktów za często, bo po prostu nienawidzę tego robić. Nie mam ochoty, wiecie, nakładać tego, potem czekać, aż wiecie, to zadziała, potem tego zmywać. Nie cierpię, ale dwie odżywki, które ogólnie lubię, nie odżywki, tylko maski do włosów, to jest maska Kerarestore z Indoli. I to jest maska taka wygładzająca właśnie na bazie keratyny, yy, maska profesjonalna, profesjonalna fryzjerska, którą właśnie nabyłam u fryzjera. Bardzo ładnie tak wygładza włosy, no taka dosyć przyjemna, ale tak jak mówię, nie mam jakoś z nią bardzo dużego kontaktu, bo nie przepadam za tym. I maska, która też świetnie działa, nabłyszczająca, odżywiająca maska do włosów, jedwabiste mają być włosy i tak dalej, ma ułatwiać rozczesywanie, jest to słynna latte z Kallosa. I sorry wszystkie fanki, które uwielbiają tą maskę, ja nie, nie mówię, że ona nie działa, ale po prostu ten zapach, tego zapachu ja nie jestem po prostu w stanie znieść. To jest zapach Mega słodkiego, waniliowego budyniu, wręcz takiego obrzydliwie słodkiego. Nie cierpię tego zapachu, no po prostu jestem na niego uczulona. Ja jej używałam naprawdę raz na jakiś czas, ale ten zapach mnie po prostu od niej odpycha. Jak mam jeszcze pod prysznicem, ale nie przytachałam ze sobą, e, czekoladowa maska z Kalosa. Bardzo, bardzo ją lubię. Zapach ma taki chemiczno-czekoladowy, ale fajny. To ten jest po prostu, no, okropny. Właśnie taki słodko-mdlący, waniliowo-budyniowy zapach. Więc przepraszam fanki tej, fanki tej maski. Tak jak mówię, nie uwłaczam jej, ja wiem, że ona działa dobrze, ale zapach ma okropny. Dobra, dalej e, produkty, które uwielbiam wręcz używać. Ja sobie tutaj właśnie z tyłu za-, zabieram to, co potrzebuję, bo naprawdę tego jest sporo i może trochę filmik wyjść długi. Jak nie przepadam za maskami i odżywkami właśnie takimi do spłukiwania, to wręcz kocham produkty do y, jakby spsikiwania, których się nie zmywa, które po prostu się wchłaniają w nasze włosy. I tak jestem wielką fanką odżywki z Dove Intensive Re-, Reparatur, Reparatur. Um, <laughs> nie wiem, jak ona się, Intensive Repair pewnie się nazywa w Polsce, e, na, natomiast na Niemcy właśnie Intensive Reparatur. E, I to jest maska, e, maska, e, odżywka bez spłukiwania, e, dwufazowa. Jak widzicie, ona jest wstrząśnięta, bo ja jej używałam. E, jeśli chodzi o takie odżywki bez spłukiwania, to mam dwie i ja sobie ich używam obie, nie naraz. Tej z Dove używam rano na suche bądź mokre włosy, w zależności czy je myję. Więc to jest produkt, którego używam rano. Natomiast wieczorem odżywka jantar z wyciągiem z bursztynu do skóry głowy i włosów zniszczonych. I tej używam po prostu tylko i wyłącznie wieczorem. Natomiast jeśli chodzi właśnie, jeśli chodzi o tą Dove, spsikuję całą głowę i skórę głowy, w sensie górę tutaj i pozostałą część włosów, więc ogólnie na całość. Natomiast jeśli chodzi o odżywkę jantar, używam ją tylko i wyłącznie na skórę głowy. Ja ją po prostu sobie tutaj, ten aplikator, tak, on ma bardzo właśnie, ona ma bardzo fajny ten aplikator, takiego długi, wsadzam ją sobie tak, wiecie, tuż przy skórze głowy i spsikuję. Robię sobie kilka takich, powiedzmy, plam i wtedy biorę moje paluszki i sobie tak, wiecie, wmasowuję, czyli tylko i wyłącznie używam tej odżywki na skórę głowy. I nie wiem, jak wy sądzicie, ale mam wrażenie, musiałabym się cofnąć do moich starych filmów. Zobaczcie, pamiętacie filmik... Yy... Co to był za filmik? Nie, nie wiem, czy w sumie wtedy vlogowałam. Jak obcinałam włosy na boba, to mam wrażenie, że całkiem sporo mi moje włosy urosły od tego czasu. Nie wiem, czy to ma właśnie wpływ ta odżywka z jantar, szczególnie, że dużo dziewczyn pisało, że ona ma właśnie właściwości, że włosy po niej rosną szybciej. Nie wiem, mam takie wrażenie, że szybciej mi włosy urosły, ale nie mam pojęcia. W każdym razie bardzo serdecznie Wam te dwie odżywki bez spłukiwania polecam. Tą na skórę głowy, a tą właśnie na całe włosy. Więc to są moi ulubieńcy w ogóle. Uwielbiam produkty, których nie trzeba spsikiwać. Yy, nie trzeba spłukiwać. Spsikuję, zostawiam, wchłania się wszystko pięknie i jest ok.
Na same końcówki moich włosów, ostatnio, już nie, nie ostatnio, ale jakiś czas temu, Dorka, tak mi się wydaje, że to byłaś ty, dostałam komplementarz pod tytułem Ken, nie hałasuj, proszę cię. O, tak, połóż się, dobry, dobry pomysł. <laughs> Żałuję się, że tego nie widzicie. <laughs> Leży rozwalony, jak naleśnik. Nieważne. Napisałaś mi komentarz pod tytułem, że y, mam dosyć takie włosy wyglądające, jakby były zniszczone. I powiem Wam, odkryłam, odkryłam w końcu dzięki, y, dzięki czemu. Właśnie nie dzięki czemu, ale przez to miałam takie włosy, bo rzeczywiście zwróciłam na to uwagę. Przez ostatni rok spinałam dzień w dzień yy, do pracy, bo uwielbiam mieć spięte włosy w pracy, nie lubię, jak mi tam, wiecie, włosy latają. Miałam dziennie spięte włosy w koczek. I to nie był taki koczek, że wiecie, zbieram włosy, zakręcam sobie takiego, wiecie, yy, banana i sobie tak na przykład robię i przypinam wsuwkami. Tylko ja na chamsko po prostu brałam te włosy tak, yy, spinałam gumką w taki, wiecie, coś takiego, o, i te włosy miałam po prostu dzień w dzień ugniecione taką mocną gumką Invisi, właśnie nie przyniosłam tych gumek, ale też Wam te gumki polecam, wiecie, znacie Invisibobble, jeżeli to się tak czyta, to też Wam je polecam, też ich używam. I miałam dziennie takie te włosy zgniecione i przez to one nie były zniszczone, tylko one były tak poodgniatane brzydko. Z nich się zrobiło takie siano po prostu, no bo wiecie, jak macie te włosy tak po prostu zgniecione gumką przez dziesięć godzin na przykład w ciągu dnia, i to nie jest właśnie, że one są tak ładnie przygładzone i tak ładnie jakoś oplecione, tylko po prostu chamsko zgniecione tą gumką, no to właśnie porobiły mi się takie włosy, że jak je po prostu rozpuszczałam, to to było wszystko ładnie, pięknie, a po prostu od mniej więcej uszu robiło się totalne siano, że miałam takie te włosy. Więc y, znalazłam przyczynę i już od dobrych chyba dwóch czy trzech miesięcy nie spinam włosów w ogóle w taki koczek. Jak już robię sobie koczek, to właśnie tak jak Wam pokazałam wcześniej, robię sobie takiego delikatnego banana, oplatam go wokół siebie i przypinam wsuwkami. E, ewentualnie noszę koński kucyk, po prostu tradycyjny kucyk. A właśnie, żeby wspomóc właśnie te moje zniszczone, może nie zgniecione, ale takie właśnie e, zniszczone, bardziej odgniecione właśnie od tej gumki, od tego, wiecie, takiego tarmoszenia e, moje włosy, a bardziej końcówki. Zaczęłam używać e, olejku właśnie na końcówki z Balea. Wzięłam go totalnie przypadkiem na próbę i powiem Wam, że to jest świetny produkt. Nie dość, że jest bardzo wydajny, ja go używam tak niecałą pompkę, tak nawet powiedziałabym pół pompki. Nakładam sobie na jeden palec tutaj właśnie pół pompki, rozcieram sobie w palcach i potem robię tak. Przeczesuję sobie tak, potem sobie robię tak, wiecie, na całe moje włosy, tak mniej więcej odtąd w dół, skupiając się najbardziej na końcówkach, bo właśnie na końcówki ten preparat, preparat jest. Bez spłukiwania, co dla mnie też jest rewelacyjną rzeczą, że nie trzeba właśnie e, spłukiwać do włosów oczywiście suchych. No i tak sobie dbam właśnie tym olejkiem, na, e, jeśli chodzi o same końcówki.
Dalej rzeczy takie, których jeszcze używam do moich włosów. Jeśli chodzi o ten nieszczęsny turkusowy kolor, którego chyba tutaj w tej kamerze nie widać, patrzę w podgląd. E, Chyba go nie widać, a może tylko trochę delikatnie. To jest kolor, który uzyskałam e, nowym produktem z L'Oreal Colorista Wash Out, właśnie z hashtagiem Turquoise Hair. E, To jest filmik poprzedni na moim kanale, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak farbowałam włosy właśnie tym nowym produktem z L'Oreala, to zapraszam serdecznie i tyle. Nie wypowiadam się, reszta jest w filmie. Nie ma co się wypowiadać też, no bo szału nie ma. Miał wyjść piękny turkus, a wyszło takie nie wiadomo co. Dobra, i ostatnie jeszcze dwa produkty takie typowo kosmetyczne. Bardzo jestem wielką fanką wody brzozowej do właśnie skóry głowy. Woda brzozowa z Isany, która kosztuje chyba trzy złote. W każdym bądź razie niewiele w Rossmannie. Woda, która tutaj według producenta ma zawiera pantenol, jest do włosów normalnych i z łupieżem, co było dla mnie ważne. Ma odświeżać, poprawiać ukrwienie skóry głowy, zapobiegać szybkiemu ponownemu przetłuszczaniu się włosów, wzmacniać i pielęgnować włosy i ma nadawać połysk i większą objętość. Może z tą objętością się nie zgodzę, ale cała pozostała po prostu gama rzeczy, które ona ma robić, zgadzam się. Może nie do końca też walka z łupieżem, ale ja też nie używałam tej wody tak na bieżąco, kiedy właśnie łupież miałam. Raczej miałam z nią przygody, kiedy łupieżu nie było. Bardzo ładnie właśnie tak odświeża, chłodzi skórę głowy, łagodzi. Fajna jest, jeżeli potem sobie właśnie taki masaż relaksacyjny głowy zrobicie. No ja jestem z niej bardzo zadowolona, zresztą bardzo są dobrze znane właściwości wody brzozowej, nie tylko tej, ale w ogóle wody brzozowej, więc poczytajcie w necie, jeżeli chcecie właśnie więcej szczegółów, bo może akurat Wam się też przyda korzystanie. Ja nie robię tego na zasadzie jakiejś płukanki czy coś, tylko mam, <clears throat> otwieram ją sobie w ten sposób i mam taki po prostu, wiecie, aplikator, który wsadzam. Co prawda to nie było do tego, ale po prostu wsadzam sobie taki aplikator, on ma taki fajny, długi dzióbek i ja sobie oblewam też właśnie skórę głowy, wmasowuję tak sobie delikatnie i pozostawiam do wyschnięcia. Zazwyczaj w tym czasie idę spać. Nie powinnam pewnie w mokrych włosach kłaść się spać, ale tak niestety robię. Więc tyle, jeśli chodzi o właśnie wodę brzozową. Rzecz, którą odkryłam ostatnio i z której jestem mega zadowolona i chcę Wam serdecznie polecić, jeżeli jesteście brunetkami, jest to Batiste, suchy szampon, wersja Divine Dark. I powiem Wam, jak jestem fanką suchych szamponów z Batiste, to nienawidziłam, że wszystkie pozostałe wersje robiły mi po prostu białe takie plamy, czy w ogóle taki biały nalot na włosach. Wszystkie brunetki używające suchych szamponów wiedzą, o co chodzi. Natomiast Batiste wypuściło wersję właśnie Divine Dark. Jest to wersja do typowo brunetek. Jak sobie spsikacie, Zobaczcie, on nie jest biały, tylko on po prostu zostawia taki brązowy nalot, przez to nie widać go w ogóle na włosach. Przepięknie odświeża, dodaje objętości. Włosy są takie, wiecie, podniesione, takie czuć, że nie są przesuszone, że są bardziej takie suchutkie w dotyku. No i właśnie ten kolor, to jest moim zdaniem magia, nie ma tego białego nalotu. Przepięknie odświeża włosy, jestem mega zadowolona. Oczywiście z tej ekscytacji przed nakręceniem filmiku musiałam zrzucić opakowanie i mi się tutaj potłukło, przez to już wiecie, nie gra ta, ta zatyczka z tym opakowaniem, no ale trudno. W każdym razie wszystkim brunetkom, które mają problem ze suchymi szamponami, z białym nalotem, polecam Wam serdecznie właśnie Batiste. Jestem mega zadowolona. I tak, zanim przejdę jeszcze do produktów do stylizacji, a używam tylko trzech produktów, z czego dwóch prawie w ogóle, to jeszcze właśnie problem wypadania włosów. Tak szybko napomknę, bo ten filmik już trwa długo, ale jeżeli borykacie się z bardzo dużym wypadaniem włosów, to nie jest takie wypadanie włosów, wiecie, jak na co dzień normalnie włosy wypadają, tylko rzeczywiście są to garści, szczotki, jakkolwiek liczycie wasze wypadanie włosów. U mnie to były szczotki. Ja potrafiłam się przeczesać, miałam całą szczotkę włosów i nie wiem, czy to było spowodowane, spowodowane jakimś brakiem witamin i tak dalej, i tak dalej, czy może dietą, ale najważniejsze, jeżeli wypada, wypadają Wam włosy, znajdź, znajdźcie przyczynę. Przede wszystkim zróbcie badania. Jeżeli macie problemy na przykład z tarczycą, to często właśnie towarzyszy temu wypadanie włosów. Nie chcę tutaj wchodzić w te sprawy medyczne, ale zanim zaczniecie jakkolwiek działać, zróbcie badania, po prostu, najlepiej. Jeżeli w Waszych badaniach jest wszystko ok, to zacznijcie szukać produktu, który Wam akurat się sprawdzi. Ja nie byłam za tym, żeby szukać tak na ślepo jakichś produktów aptecznych, które mi pomogą, tylko po prostu poczytałam opinie w internecie, zna-, wśród znajomych zrobiłam rekonesans i wszyscy polecają jednogłośnie produkt o nazwie biotebal. To jest, to są tabletki doustne, które po prostu połykacie, popijacie wodą, tyle. Tabletki, które zawierają biotynę, która ma właśnie poprawiać jakby porost naszych włosów. Nie chodzi o to, że włosy Wam zaczną szybciej rosnąć, tylko ona powoduje przede wszystkim to, że mają nam wyrastać nowe włosy, a stare mają po prostu w takim szybkim tempie nam nie wypadać. Bo to, że włosy wypadają, to jest rzecz normalna, włosy mają swój cykl, podczas którego na sam koniec, no niestety wypadają, to jest rzecz normalna, ale jeżeli się już to dzieje nadmiernie, to trzeba właśnie zadziałać i w moim przypadku wypadaniu włosów yy, właśnie zaradził biotebal. Yy, tak jak mówię, to jest po prostu rewelacja. Opakowanie kosztuje około dwadzieścia osiem złotych i ja Jeśli chodzi o mnie, mój przykład, to jest moja druga kuracja, jeśli chodzi o biotebal. Ja robię tak, że pierwszą kurację zaczęłam w tamtym roku, kupiłam sobie trzy opakowania i zjadłam pod rząd dzień w dzień jedną kapsułkę, właśnie zjadłam trzy opakowania, po czym zrobiłam sobie dwu czy trzymiesięczną przerwę i na ostatnim urlopie znowu kupiłam trzy opakowania i teraz właśnie jestem przy drugim opakowaniu. W środku macie trzydzieści tabletek i właśnie chodzi o to, żeby dziennie zażywać sobie najlepiej w trakcie posiłku albo po posiłku jedną tabletkę i zrobić sobie taką kurację. Efekty, jeżeli zaczynacie dopiero przygodę z Biotebalem, efekty są dopiero przy trzecim opakowaniu, przynajmniej w moim przypadku tak było, że zjadłam pierwsze dwa opakowania, nie działo się nic, dalej włosy tak wypadały, natomiast przy trzecim opakowaniu mega różnica. Później jak odstawiłam biotebal na dwa trzy miesiące, to dalej mi włosy nie wypadały w takim tempie, jak to było wcześniej, ale żeby poprawić właśnie jeszcze ten efekt, to zaczęłam drugą kurację i jeżeli skończę, to pewnie może pod koniec roku wrócę, żeby znowu poprawić stan moich włosów, w sensie te wypadanie, a jeżeli będzie wszystko ok, to może nawet nie będę wracać, może jeżeli znowu się problem nasili. W każdym bądź razie, tak jak mówię, zaczęłam drugą kurację, jestem bardzo zadowolona, więc jeżeli macie problem z wypadaniem włosów, to przede wszystkim zróbcie badania, rozeznajcie się, ale ja Wam polecam serdecznie biotebal, bo u mnie to zaradziło w stu procentach. Tak jak mówię, jeżeli nie macie jakichś przyczyn yy, jakby chorobowych, tak, żeby wypadanie włosów wraz z chorobą się pojawiło, to tutaj właśnie biotebal. Najważniejsze jest to, że tam jest biotyna, nie działa to jakoś drażniąco na żołądek, więc no po prostu wyczytajcie sobie więcej w necie, ja Wam serdecznie te tabletki polecam i rzeczywiście nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, ja nie wiem, czy to jest od spania, że ja jakoś, wiecie, tak dziwnie śpię, czy nie wiem, bo ja uwielbiam spać z poduszką na głowie, ale ja tu zawsze miałam taki, zresztą troszeczkę jeszcze widać, takie zakole po prostu, takie łyse zakole, no wiecie, tylko że one było rzeczywiście łyse, więc ja zawsze te włosy, wiecie, tak robiłam, żeby tego nie było za bardzo widać. Natomiast teraz, jak sobie odsunę, zobaczcie, jakie tu mam takie baby hair. Tych włosów wcześniej nie było, a to wszystko teraz mi rośnie jak dzikie. Tak samo, nie wiem, czy pamiętacie, ale tu nie miałam też takich super włosów, a tu mi już urosły takie małe dzyndzle, takie baby hair. W ogóle to jest mój problem ostatnio <laughs> przez ten biotebal, że te włosy tak rosną, że ja tu u góry to mam wszędzie pełno tych małych właśnie włosków, sterczą mi na wszystkie strony, ale z drugiej strony lepiej, żeby sterczały, niż jakby w ogóle miało tych włosów nie być. Więc tak, jeśli chodzi o porost włosów, to biotebal przede wszystkim. I jeżeli chodzi o stylizację moich włosów, ja staram się z moimi włosami nie robić nic. W sensie, bardzo rzadko używam suszarki, raczej zostawiam włosy do naturalnego wyschnięcia. Bardzo rzadko używam prostownicy. Suszarki Wam nie będę pokazywać, bo to jest taka najzwyklejsza, malutka z Philipsa suszarka, nic ciekawego. Ale jeśli chodzi o prostownicę, to czasami mi się zdarza użyć właśnie tej prostownicy. Jest to Remington. Model się nazywa tysiąc pięćset dziesięć, jeżeli ktoś by potrzebował. Jest to taka dosyć wąska, ale bardzo przyjemna właśnie ceramiczna, mm, ceramiczna prostownica, yy, tak jak mówię, Remington i tak jak mówię, używam go od wielkiego dzwona, jak, jak po prostu mam ochotę wyprostować włosy, ale na co dzień jej nie używam właśnie, żeby temperaturą nie powodować niszczenia się włosów. Za to coś, co używałam codziennie do stylizacji, co po prostu skradło moje serce, a po teście powiedziałam, że tak, no nie jest to do końca potrzebny gadżet, no bo rzeczywiście nie jest to potrzebny gadżet, ale jak go już kupiłam, to używam go codziennie, a mowa tutaj o szczotce jonizującej włosy. Moja pochodzi z Lidla, jest to produkt jakby stworzony przez Paris Hilton. Pomińmy tą kwestię, nie jestem jakoś fanką te, tego, tego człowieka, tej osoby, ale nieważne. W każdym razie, jak dla mnie aktualnie rzecz, której używam codziennie, przepięknie wygładza włosy, sprawia, że są takie właśnie gładkie, są lśniące, nie sterczą tak jakoś bardzo, nie elektryzują się, bo to jest szczotka wytwarzająca jony, jony ujemne, zamykająca łuski włosa, sprawiająca właśnie, że włosy są takie gładkie, przyjemne, pełne blasku. Zgadzam się w stu procentach, podpisuję się pod tym rękami, nogami, czymkolwiek jeszcze i tak, i to jest po prostu produkt, yy, produkt, no rzecz. Naciskacie sobie guziczek i możecie od razu sobie wyczesywać. Włosy są naprawdę takie lejące się, gładkie. Jakbym jeszcze miała jakiegoś człowieka, który by mnie chciał tak dziennie czesać, to by był po prostu sam relaks, sam relaks, o, i tyle. I zobaczcie, włosy są takie przyjemne, gładziutkie, błyszczące, no ja jestem po prostu zachwycona. Tak jak mówię, no jeżeli nie macie problemu z błyszczeniem się włosów, no to to nie jest jakiś, wiecie, potrzebny gadżet, ale ja po prostu tą szczotkę uwielbiam i Wam polecam serdecznie. I to by było na tyle. Słyszę, że już tu Kenny znowu szaleje, nie wiem, szalał, znowu leży. To jest po prostu królik, który je, śpi, leży i tylko tak przebiera nogami i hałasuje. Nic więcej on nie robi. No nie? <laughs> Dobra, zaczynam głupieć, więc kończę. Tak jak mówię, to była moja pielęgnacja, moje sprawdzone takie sposoby, metody, to co u mnie się sprawdziło. Dajcie znać, co Wy polecacie do pielęgnacji włosów i z jakimi problemami Wy się borykacie, bądź czy jesteście zadowolone ze swoich włosów. Chętnie poczytam Wasze komentarze. Jeżeli filmik Wam się podobał, spodobał, zostawcie kciuka w górę. Zapraszam oczywiście jeszcze do subskrypcji, jeżeli nie subskrybujecie, i widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco. Buziaki, papa. Pa.